Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie z wieczornego spacerku po wrocławskim lesie stabłowickim, oczywiście w poszukiwaniu grzybów, najchętniej jakichś grzybów wiosennych z rodziny smardzowatych. Takich na razie nie widzę, chociaż mam tutaj miejscówki na smardze półwolne, oczywiście do oglądania, bo tak już, jak już wielokrotnie wspominałam w ostatnich filmikach, w tym roku i w poprzednich latach, smardze rosnące w lesie możemy oglądać i możemy zbierać, bo są pod ochroną w Polsce. Co ciekawe, we wszystkich krajach sąsiadujących z Polską nie są pod ochroną i tam często odbywają się wycieczki na, w Czechy, na Słowację, na tak zwane smardzowanie. Ale dzisiejszy wypad zaczynam od przepięknej grupy młodych e, uszaków bzowych i wbrew temu, co się powszechnie uważa na ich temat, uszaki bzowe to nie są grzyby zimowe tylko i wyłącznie, tylko grzyby całoroczne. Wielokrotnie po deszczu najłatwiej na nie trafić, bo są wtedy pięknie napęczniałe i o wiele bardziej widoczne. Ale tutaj mam kępeczki młodych, cudownych uszaków bzowych w tym cudownym, po prostu bajecznym, bujnym, wiosennym lesie stabłowickim we Wrocławiu. Nie tylko bujnym, ale również pięknie ozdobionym śpiewem ptaków. Ale poglądajmy sobie najpierw uszaki bzowe, a potem jeszcze kilka krótkich kadrów. Dzisiaj zapraszam na prawdopodobnie bardzo krótki filmik, bo już jest za piętnaście siódma wieczorem. Ale oglądamy uszaki bzowe. Sami patrzcie, jak przepięknie wyglądają te uszaki bzowe, jakie tu są malusieńkie. Teraz już pewnie osoby, które pierwszy raz się stykają z tym gatunkiem, zrozumieją, dlaczego uszaki bzowe nazywają się uszakami. Widzicie, jak ucho po prostu. I po namoczeniu, po deszczu są takie gumowate, galaretowate. Są to grzyby jadalne, bez smaku generalnie, ale fajnie przejmują smak potraw, do których się ich doda. No pięknie, ja je uwielbiam ze względów też fotograficznych. Urocze grzyby. Najczęściej rosną na krzewach bzu czarnego, ale nie tylko, też na, na przykład na klonach. W każdym razie na drewnie drzew liściastych. I zaraz Wam pokażę jeszcze inne urocze uszaki bzowe. Cudowne, różne malutkie kępki się pojawiają. Do tego humor mam naprawdę świetny, bo we Wrocławiu dzisiaj i wczoraj popadało i od razu to widać właśnie chociażby na tych uszak, po tych uszakach, które tak nabrzmiały i pięknie startują po deszczu.
Jeszcze gdzieś tu widziałam parę tych uszków malutkich na moim cudownym, sprawdzonym, powalonym klonie, na którym zimą tutaj rosną boczniaki ostrygowate. Ostatnio na filmiku pokazywałam Wam boczniaki rowkowano-trzonowe, inny gatunek. O, widzicie, tutaj też uszaki wyłażą. A jeszcze z innych młodzieniaszków, to tutaj na tym powalonym klonie startują próchnilce, zupełnie młodziutkie, prawdopodobnie yy, maczugowate. A tutaj mamy, jeszcze sobie zaraz obejrzymy, inne uszaki skórnikowate, rzadsze niż uszaki bzowe. Te są niejadalne, w przeciwieństwie do bzowych. Ale pooglądajmy sobie jeszcze te próchnilce. Jeśli to są maczugowate, jak przewiduję, to są te, o których się mówi, że to są te palce umarlaka, bo one potem tak wyglądają. Ale tutaj zupełna młodzież wiosenna, próchnilcowa. Patrzcie, jaka tu się dżungla zrobiła, jaka zieleń, jaka wiosna. Jeszcze po tych dwudniowych opadach absolutna magia. Spacer nad rzeką Bystrzycą, sporo wody po tych dwudniowych opadach i mnóstwo zieleni pięknej. Uwielbiam te dni po deszczu, bo jest zawsze mnóstwo radochy, mnóstwo zabawy, mnóstwo wypatrywania różnych gatunków nadrzewnych też, które przepięknie się prezentują, są takie nabrzmiałe, namoczone, kształtne. Tutaj na przykład mamy rozszczepkę kloszową, wcześniej zwaną uszaczkiem kosmatym. Oglądaliśmy już dzisiaj uszaki bzowe i uszaki skórnikowate, tu rozszczepka kloszowa, uszaczek yy, kosmaty, grzyb niejadalny, rosnący na drewnie topoli głównie. Patrzcie, jakie śliczne, takie malusieńkie miseczki. No uwielbiam je. Pięknie wyglądają. Też do spotkania nawet i zimą, yy, taką bezmroźną, po deszczu. No a jak nie ma deszczu, to one są całkowicie wyschnięte, niewidoczne. A do tego ta młoda zieleń w górze i śpiew ptaków. Pięknie.
Widzicie, mają taki orzechowy, orzech laskowy w środku kolorek i na zewnątrz taką białą obwódkę, te nasze rozszczepki kloszowe. Uszaczki kosmate, bo ta obwódka jest taka kosmata właśnie. Patrzcie, tutaj takie malusieństwa też. No cudo. A tutaj żagwiak łuskowaty, też grzyb jadalny, młodszy niż ten, który ostatnio Wam pokazywałam z Lasu Pilczyckiego, ale namoczony cudownie jak gąbka, co świadczy o tym, że naprawdę solidnie tu u mnie popadało. No tutaj już jakieś ślimaki poobgryzały. Może to on jest tu winowajcą. Żartuję oczywiście. Grzyby są pożywieniem dla różnych stworzątek leśnych. I jeszcze spojrzenie od spodu. Nie wiem, czy będzie coś widać już po dziewiętnastej, późnawo trochę. Ale widzicie, że grzyb ten ma takie pory. Żagwiak łuskowaty. Wśród jasnot. To nie są pokrzywy, tylko jasnoty. Las Stabłowicki jest cudowny, bo jest świetny i na wiosenne gatunki grzybów, ale jest to też jedna z moich ulubionych miejscówek na zimowe gatunki grzybów. Tutaj rośnie mnóstwo płomiennic zimowych i też mam tutaj sprawdzone miejsce na boczniaki ostrygowate. A uszaki bzowe to oczywiście tutaj przez cały rok można spotkać. A teraz to, jak widzicie, też się dzieje. To też piękne uszakowisko na gałęzi i maluchy uszakowe. No naprawdę obrodziło uszakami bzowymi. Czasem jak pokazuję uszaki bzowe, to piszecie mi w komentarzach, że u Was w ogóle nie ma, że nie możecie na nie trafić. No u mnie, jak widzicie, jest ich mnóstwo naprawdę. W zasadzie dzisiaj jest to przeważający gatunek. Wszędzie uszaki bzowe, czyli polski kuzyn azjatyckich grzybków mun lub mung, a tutaj kisielnica kędzierzawa. No wszystko jest cudownie namoczone, pięknie wygląda. Cudo. O, a tu jak, jakie uszakowisko.
Pojawiły się już też maślanki wiązkowe, te grzyby tutaj rosnące w kępkach. Są to grzyby trujące. Już mam bardzo słabe światło, ale zobaczcie, mają od spodu blaszki, takie zielonkawe. No tutaj w tym świetle wyglądają już na żółtawe, a są zielonkawe. Rosną w takich kępkach. Wcześniej zimą tutaj na tym drewnie rosną płomiennice zimowe, a teraz maślanki wiązkowe, trujące. Dzisiaj pokazywałam Wam głównie uszaki bzowe na klonie, na gałęziach, na drewienkach leżących na ziemi, a tutaj jest takie najbardziej charakterystyczne miejsce, najbardziej typowe, na którym znajdziemy uszaki bzowe, czyli stare, takie schorowane już krzewy bzu czarnego. Potężne, wyrośnięte topole. Ach, cudownie. Bardzo mi zależało na tym, żeby wyjść dzisiaj do lasu. Obserwowałam deszcz yy, przez okna swojego biurowca dzisiaj z pracy. W lesie jest po prostu bajecznie. Chłodno, mokro. Te grzyby rosnące na drewnie namoczyły się, pięknie wyglądają. Rośliny bujnie kwitną, ptaki śpiewają jak szalone. No a to, co kiedyś było normalką, teraz jest rzadkością. Tak czasem sobie myślę, że w ostatnich latach to pada po prostu czasem ledwie kilkanaście razy w roku, czy no nie wiem, dokładnie tego nie liczę, ale, ale czasem pada raz w miesiącu, czy raz na trzy tygodnie, czasem rzadziej. Też mi donosicie w komentarzach, że u Was nie padało półtora miesiąca albo i dłużej, więc każdy deszcz przyjmuję z otwartymi ramionami i dlatego też pokazuję Wam ten dzisiejszy bujny, żyzny, mokry, prawdziwie wiosenny spacer po wrocławskim lesie stabłowickim, który jest po prostu cudowny na zimowe gatunki grzybów i na wiosenne gatunki grzybów. Rozglądajcie się już też powoli za żółciakami siarkowymi, czyli tymi żółtymi takimi grzybami rosnącymi na drewnie drzew liściastych, takich jak dęby, wierzby, robinie, drzewa owocowe różne. Fajna ciekawostka, wielokrotnie pokazywałam u siebie na kanale. No dzisiaj nie namierzyłam żadnego żółciaka, chociaż tutaj mam miejscówki. Cudny, wspaniały dzień, oby więcej tego deszczu.
Obyśmy mogli się więcej cieszyć darami, które daje nam natura i zaczerpnąć takiego świeżego powietrza. Pozdrawiam Was serdecznie. Do następnego razu. Heja, heja! I kto w ogóle powiedział, że lasy miejskie są nudne? To jest po prostu coś pięknego. Jedna z moich ulubionych miejscówek przy przepięknej Bystrzycy. No magia dzisiaj. Dzisiaj przecudowne mgły nad łąką przy rzece.